Co Biblia mówi na temat transfuzji, przetaczania krwi? Kiedy patrzymy do Bożego Świętego Słowa, okazuje się, że temat krwi na stronicach Pisma Świętego jest bardzo mocno podkreślany. Ja myślę, że dlatego, że krew w Biblii, ona pokazuje takie dwa kierunki Bożego błogosławieństwa. Jedno, krew, która staje się ceną obmycia i pojednania nas z Bogiem, i krew, która ratuje życie ludzkie. Patrząc z tej pierwszej perspektywy, to zauważymy, że krew baranka, która była, którą były pomazane odrzwia domów narodu izraelskiego w Egipcie, ratowała ich przed śmiercią pierworodnych. Krew baranków, kozłów składanych jako ofiary w życiu narodu izraelskiego, no zmazywały grzechy, wskazując na tą doskonałą krew naszego Mistrza i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Sięgając do Nowego Testamentu, zauważymy, że dzięki przelanej krwi Pana Jezusa Chrystusa uzyskujemy łaskę, zbawienie. Apostoł Piotr mówi tak bardzo wyraźnie, że nie zostaliście odkupieni czym srebrem, złotem, drogocennymi rzeczami tego świata, ale drogocenną krwią Pana naszego Jezusa Chrystusa. Ja może odniosę się do Bożego Słowa i kiedy otworzymy sobie list do Hebrajczyków, dziewiąty rozdział, i przeczytam trzy wersety, jedenasty, dwunasty i czternasty. Lecz Chrystus, który się zjawił jako arcykapłan dóbr przyszłych, wszedł przez większy i doskonalszy przybytek nie ręką zbudowany, to jest nie z tego stworzonego świata pochodzący. Wszedł raz na zawsze do świątyni nie z krwią kozłów i cielców, ale z własną swoją krwią, dokonawszy <clears throat> wiecznego odkupienia. Skoro list męża Bożego apostoła Pawła do Kolosan, takim potwierdzeniem pierwszego rozdziału i dwudziestego wersetu, i żeby przez niego wszystko, co jest na ziemi i na niebie, pojednało się z nim dzięki przewróceniu pokojowi przez krew krzyża Jego. Więc tu możemy zauważyć jedną bardzo istotną sprawę, że krew w Biblii ona pokazuje jako cenę odkupienia, ułaskawienia człowieka. Ale Pan Jezus, kiedy nauczał w Ewangelii Świętego Jana w piętnastym rozdziale, zostawił bardzo ciekawe słowa. piętnasty rozdział, trzynasty werset. Większej miłości nikt nie ma nad tę, jak gdyby kto życie swoje kładzie za przyjaciół swoich. I tutaj przechodzimy do tej naszego zasadniczego pytania, jeżeli chodzi o transfuzję krwi. Okazuje się, że statystycznie w Polsce około półtora miliona rocznie dokonuje się transfuzji. Pierwsza udana transfuzja odbyła się w tysiąc sześćset sześćdziesiątym siódmym roku. Od tamtego czasu medycyna Zauważyła, że błogosławieństwo stworzonej krwi przez Boga, ono niesie życie, ono daje życie. I biorąc pod uwagę wszelkiego rodzaju operacje, zabiegi, gdzie jest interwencja w organizmie ludzkim, tam jest, następuje upływ krwi. I ta upływ krwi, ona jest uzupełniana krwią ludzką. Nie znajdujemy nigdzie potwierdzenia w Bożym Świętym Słowie lub nauki, która by dyktowała medycynie, że w ten sposób można leczyć, inaczej nie można leczyć. Ja nie dotykam rzeczy, które są związane z okultyzmem lub rzeczami, które są no, nie do końca zgodne z Biblią. Patrząc na Boże Słowo, o czym będziemy też mówić w następnym naszym spotkaniu, dotyczące spożywania krwi, gdzie jest pewne i jasne stanowisko Boże, w przypadku transfuzji krwi, ja włączam to w ten piętnasty rozdział, że nie ma większej miłości, jeżeli człowiek odda życie za drugiego człowieka. Uważam, że nie ma większej miłości, kiedy człowiek sobą czy część siebie przekazuje, ratując życie innym. To możemy mówić o pewnych organach ludzkich, które są i przeszczepach, które ratują życie ludzkie. Wiemy o tym, że medycyna w tej chwili bardzo mocno z tego korzysta. Dokładnie jest tak samo z transfuzją czy przetaczaniem, mówiąc prostym językiem, krwi. Patrząc na dzisiejszą medycynę i możliwość bardzo skutecznego leczenia, krew jest nieodzowna w wszelkiej pracy chirurgicznej, chirurgicznych lekarzy, chirurgów, ortopedów, w ogóle tam, gdzie jest ingerencja, tam, gdzie następuje upływ krwi, jest potrzebna krew lub czynniki pochodne tejże krwi, którą ratuje życie. I ja osobiście nawiązuję to do tego piętnastego rozdziału, trzynastego wersetu. Nie ma większej miłości niż człowiek oddaje życie za drugiego. Mam kolegę, który żyje dzięki temu, że jego siostra oddała mu jedną nerkę i oboje żyją korzystając z jednej nerki. On z pożyczonej, oddanej przez siostrę, ona, ponieważ oddała bratu. Tak samo jest transfuzja krwi jako jedna ze skutecznych metod leczenia. Dziękuję, niech was Bóg błogosławi.